Siema, tu M K Franek Gabi, jedzie Intercity Górski. Jesteśmy w Krzewiu koło Krośniewic i przelatuje Intercity Górski. Odsunę się, bo będzie jechał sto sześćdziesiąt. E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia siedem. Dobra, rozpoczynamy krótką składankę pociągów w Krzewiu. Widzimy się później. Siema, tu M K Franek Gab i leci Intercity Zielonogórzanin po torze lewym i będzie zjeżdżał na prawy. I to jest drugi skład w składance. O, zjeżdża na, to, na zasadniczy. Nie, to jest chyba to. Czekajcie, to jest chyba towarowy. Co to jedzie? To nie, to jest towarowy. To jest towarówka. I co tu mamy? O, towarówka się trafiła przed Zielonogórzaninem. Pięknie. Co my tu mamy? E T dwadzieścia dwa dziewięćset siedemdziesiąt trzy. A, ale się zmyliłem miał, z Zielonogórzaninem, a tu jedzie nam towarówka.
No dobra, to teraz czekamy na Intercity Zielonogórzanin. No jedzie Intercity Zielonogórzanin. Jest jakieś zamknięcie do Kutna, bo wszystko jedzie teraz po lewym. W kierunku Poznania, z Poznania jedzie zasadniczym, więc będzie Zielonogórzanin wjeżdżał na tor zasadniczy, na tor pierwszy. Już tam. O, już zmienił zapalenie z P C dwa na P C jeden i będzie się rozpędzał. E U sto sześćdziesiąt zero zero dwa, pozdrowienia dla maszynisty. No dobra, teraz czekamy na Intercity Barbakan i E I C Odra. Może jakaś towarówka pojedzie w międzyczasie. No to widzimy się na Barbakanie. Jedzie Intercity Barbakan. Ma podany przelot. Na flircie. E D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia zero szesnaście. Dobra, przeleciał Barbakan. I teraz czekamy na Odrę. Jedzie Intercity, Express Intercity osiem jeden zero zero cztery Odra. Najprawdopodobniej na Husarzu.
No niestety nie zdążyłem zobaczyć, co to był za husarz, ale przejechał. O, to była składanka pociągów w Krzewiu, krótka dokładnie. Ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć.